Hej wszystkim, chciałbym Was dzisiaj zaprosić na małą wycieczkę do miejsca, gdzie spotykają się ze sobą Tatry wysokie oraz zachodnie. A konkretniej to do Doliny Suchej Wody.
Nasz dzień rozpoczęliśmy w Brzezinach. Weszliśmy na czarny szlak, a jedynym towarzystwem były promienie porannego słońca, które przebijały się zza drzew oraz śpiew ptaków. Chciałoby się powiedzieć, że też szum potoku, ale...
Jakkolwiek abstrakcyjnie to nie brzmi, to nie. Sucha woda to nie jest żart. Woda sobie płynie pod powierzchnią w tunelach krosowych i rozlewa się w innej części doliny. Taka tatrzańska ciekawostka.
Warto też wspomnieć, że jest to jedna z czterech rowerowych ścieżek w Tatrzańskim Parku. My jednak powoli docieramy na pierwszy pit stop. Polana Psia Trawka. Pomimo pięknej pogody, porannego słońca, już czekam na ciepłą herbatkę, a do niej wlatuje.
Następna tatrzańska ciekawostka jest taka, że tutaj na Psiej Trawce przecinamy się z najstarszym znakowanym szlakiem w Tatrach z tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku, który prowadził z Zakopanego do Starej Roztoki. A teraz herbatka i widzimy się dalej na szlaku. Kierunek Murowaniec.
Gdybym miał określić ten szlak jednym słowem, powiedziałbym, że jest regeneracyjny. Świetnie sprawdzi się w ramach dnia odpoczynku po jakiejś tatrzańskiej wyrypie, choć bywa trochę monotonny i większość drogi jednak prowadzi przez las, to czasami ukazują się nasze dwutysięczniki z pobliskiej Doliny Gąsienicowej. A gdy polski Matterhorn, czyli Kościelec, jest coraz wyraźniejszy, to jasny znak, że zbliżamy się do schroniska Murowaniec. To miejsce ma za sobą kawał historii. Ten rok jest szczególny, bo właśnie w nim przypada setna rocznica działania obiektu. Na tym wyjeździe jednak to tylko krótki przystanek. Po zjedzeniu śniadania stwierdziłem, że podejdę jeszcze kawałek na Czarny Staw Gąsienicowy. To była dobra decyzja, bo oprócz widoku na góry udało mi się zobaczyć z naprawdę bliska naszego sokoła. Jednak szczyt wycieczek szkolnych skutecznie zachęcił mnie do powrotu. Zebrałem rzeczy i ruszyłem w kierunku zielonego szlaku. Zdaję sobie sprawę, że tu może nie do końca widać przewyższenie na szlaku, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że można było się bardziej zmęczyć niż na samym początku dnia. Tutaj droga również prowadzi najczęściej przez las, jednak dla urozmaicenia kilkukrotnie mijamy potoki i przechodzimy przez nie mostkami czy po kamieniach, próbując nie zamoczyć akurat buta.
Wycieczka powoli dobiega końca. Przed wami jeszcze panorama z gęsiej szyi, ale ja już się będę z wami żegnać. Do zobaczenia na szlaku.